Witam z Worms w Niemczech. Nazywam się Georg Garbowski, jestem mistrzem bioenergoterapii i mistrzem w zawodzie naturopata. Dziś chciałbym zaprezentować przebieg terapii na dostrojenie organów do wibracji zdrowia. Terapię rozpoczynamy zawsze od oczyszczenia pola energetycznego i to przeprowadzę zestawem kamertonów Energia 1 z mosiądzu. I tu uaktywniamy kamerton 1, o kamerton 2 i 3 i oczyszczamy wzdłuż całej aury. Możemy też użyć zestawu kamertonu Energia 1 z aluminium. W przypadku poważniejszego zanieczyszczenia pola energetycznego aury możemy użyć jeszcze dla wzmocnienia oczyszczenia zestawu kamertonu Candida i Herpes. Są to kamertony o wibracji 3016 Hz i 5400 Hz. Po oczyszczeniu pola aury należy przeprowadzić test energetyczny. Należy sprawdzić, w jakim stanie energetycznym znajdują się czakramy i organy. Test energetyczny będę przeprowadzał w kolejności. Zacznę od czakramu podstawy, następnie nerki, jelito grube. Sprawdzę cały stan krwi, kości, tkanki tłuszczowej i mięśnie. Następnie przejdę do czakramu sakralnego. Sprawdzę lewą i prawą nerkę oraz pęcherz moczowy. Następnie przejdę do czakramu splotu słonecznego i tutaj sprawdzę po kolei śledzionę, trzustkę, żołądek, jelito cienkie, wątrobę i pęcherz żółciowy. Następnie sprawdzę stan energetyczny czakramu serca, następnie płuca i serce jako organ. Sprawdzę stan energetyczny gardła i tarczycy po obu stronach, stan energetyczny trzeciego oka. Następnie zmienię wahadło i sprawdzę lewe i prawe oko oraz słuch z lewej i z prawej strony i na samym końcu sprawdzę stan energetyczny czakramu koronnego. Zaczynam od czakramu podstawy, nadnercza, jelito grube. Na wysokości splotu słonecznego sprawdzam krew. Dostrajamy krew. Następnie kości, tkankę tłuszczową, stan energetyczny mięśni. Przechodzimy do czakramu sakralnego. Następnie lewa nerka i stan energetyczny prawej nerki, pęcherz moczowy. Przechodzimy do czakramu splotu słonecznego, śledziona, trzustka, następnie żołądek, jelito cienkie, wątroba, pęcherz żółciowy. Przechodzimy do czakramu serca. Sprawdzamy z lewej strony płuco, z prawej strony płuco, następnie serce jako organ, czakram gardła, z lewej strony tarczyca i z prawej strony, trzecie oko. Tutaj zmieniam wahadło i sprawdzam stan energetyczny wzroku z lewej strony i z prawej strony. Następnie możemy też sprawdzić słuch z lewej strony i z prawej. I na samym końcu sprawdzamy stan energetyczny czakramu koronnego. Po przeprowadzeniu w ten sposób regulacji Włączamy muzykę na utwór 1, czyli nadnercza. I tu wykorzystam płytę z serii Uzdrawianie kamertonami. Organy. Mamy jeszcze tutaj dodatkowo ustawione skrzynki rezonansowe, które nastawione są na falę theta. W czasie terapii możemy skrzynki rezonansowe dodatkowo uaktywnić, tak aby mózg przestawiał się w stan uspokojenia, wyciszenia. Terapię rozpoczynamy od kamertonu nadnercza i tu możemy sprawdzić synchronizację muzyki z naszym kamertonem. Aktywujemy kamerton i kierujemy w kierunku nadnercza. Następnie dajemy z lewej i prawej strony do słuchania. Utwór numer 2 to jelito grube. Kierujemy w kierunku jelita grubego i dajemy z lewej i prawej strony do słuchania. Utwór numer 3 to krew. Kamerton aktywujemy i przeprowadzamy, zaczynamy zawsze z lewej i z prawej strony ucha, ucho lewe, ucho prawe i ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Utwór numer 4 to kości. Aktywujemy kamerton i prowadzimy wzdłuż całego ciała. Zaczynamy z lewej strony ucha, następnie z prawej i ruchami falowymi wzdłuż całego ciała.
Utwór numer 5 to tkanka tłuszczowa. Kamerton dajemy do słuchania z lewej i z prawej strony i ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Utwór numer 6 to mięśnie. Utwór numer 7 to nerki. Kamerton kierujemy w kierunku lewej i prawej nerki. Następnie dajemy z lewej i z prawej strony do słuchania. Utwór numer 8 to pęcherz moczowy. I tu kamerton kierujemy w kierunku pęcherza moczowego. Następnie utwór numer 9, śledziona i trzustka. I tu kierujemy kamerton w kierunku śledziony i trzustki. I dajemy kamerton do słuchania. Utwór numer 10 to żołądek.
Utwór 11 to jelito cienkie. Aktywujemy kamerton i kierujemy w kierunku jelita cienkiego. Następnie z lewej i z prawej strony do słuchania. Następnie kamerton numer 12 to wątroba. Kierujemy uaktywniony kamerton w kierunku wątroby i dajemy kamerton z lewej i prawej strony do słuchania, ponieważ to mamy zawsze połączenie organ i mózg. Utwór numer 13 to pęcherz żółciowy. Numer 14 to płuca. I utwór numer 15 to mózg i układ nerwowy.
Kamerton uaktywniamy, kierujemy do lewego ucha wzdłuż całego mózgu do prawego ucha i ruchami falowymi wzdłuż całego układu nerwowego. I ostatnim utworem jest kamerton DNA 528 Hz. I całą terapię kończymy zestawem kamertonów Energia 1 z mosiądzu. Są to dźwięki C plus E, C plus G. Dziękuję.